No, czyli wylądowaliśmy na godzinie 1:22. Ho, ho, ho. 122. No, czyli za chwilę będzie 123. No, pięknie. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Trzecia wojna. No, trzeci program, trójka, trójca niebieska. No, no kojarzyć, kojarzyć. Właśnie, a właśnie, no właśnie, miałem mówić. Wiecie, <laughs> ja mógłbym z wami gadać taką długą nocną rozmowę wieść bez końca, bo idąc w stronę słońca oczywiście, idąc w stronę słońca. Dwa słońca nad Borello, nie? Czyli idąc w stronę słońca, tu widać, gdzie tu doszło, a tu zespolenie na, o, siódma, <laughs> też wymowne, no widzicie, wszystko, kurwa, jest wymowne. Iść w stronę słońca, nie? Czyli tu z tego byka startujemy, idziemy do góry, pniemy, to już zawijamy i lądujemy, tu jest niebo, nie? Siódme niebo. Siódme niebo, nie? Siódmy poziom. No widzicie, siódma niebieska rezonansowa ręka, no. No i teraz patrzcie, no 14 czerwca 2002, no cudem uniknęliśmy potwornej, straszliwej tragedii. No bo gdyby ten meteoryt wypierdolił, za przeproszeniem, gdzieś na przykład w Warszawę, to dzisiaj już by nie było po niej śladu, no. Byłaby tam dziura duża w ziemi, parukilometrowa czy parunasto, nie? Taki lej ogromny, czyli jezioro <laughs> takie okrągłe, no bo to by się z czasem wodą wypełniło. I ten, a dookoła sama kupa gruzu, przywalona zresztą, takie wykopaliska za 1000 lat by ktoś mógł robić i tam znajdywać wasze szczątki i te tak zwane osiągnięcia waszej nędznej, popierdolonej cywilizacji. Dlaczego ją nazywam nędzną, popierdoloną? No bo wiecie, co to jest bezstronność? No, że patrzysz, no inaczej takie naukowe podejście, patrzysz i wyciągasz wnioski, no. To nieważne, że ja jestem mieszkańcem wioski, no bo wy tylko, że to, bo uniwersytet, bo Stany, a tam jest mądrość, nie? Otóż nic bardziej mylnego, frajerzy, no. Mądrość to jest coś, co nie ma żadnego związku z tak zwanym oficjalnym, powiedzmy, namaszczeniem, nie? Także no, wypadacie ofiarą właśnie No własnej głupoty, no bo jak to inaczej nazwać? No własnej głupoty, nie? Bo, o nie, bo wam się wciska, przedstawia jakiegoś osobnika i się mówi, o to jest premier, nie? To Tuska w tej chwili, nie? O to jest wspaniały, przyszły premier Tusk, barano byczysko, nie? No. Osobnik z piekła rodem, ale oczywiście nie, nikt tego nie powie, nie? Otwarcie, nie? Każdy ten będzie, <laughs> haha, jaki on wspaniały, on był szefem Europy, a on już był premierem, on ma zasługi, bo on tak walczył, jaki wspaniały, złoty cielec, nie? No. No takim samym był Jan Paweł II, nie? Czy wy, czy my, może tak, czy my wybieraliśmy właśnie Jana Pawła II na papieża? No. Czy my wybieramy Tuska na premiera? No, czy Dudusia na prezydenta? No, no. Kit wam się wciska, nie? Podsuwa wam się, czyli warstwa tych takich cwaniaków trzymających, jak to powiedzieć, lejce, cugle, bat, miecz, czyli stery, <laughs> o właśnie, trzymająca stery. Ty, Franek, to ty teraz wystąpisz, nie? Ty, Józek, a ty później, nie? I to tak, wiecie, podsuwa wam się, nie? I mówię, no teraz wybory i tu macie, tu jeden, o drugi, no wybierajcie, nie? No i jakbyście, kurwa, nie wybrali kogokolwiek, to i tak to jest ich człowiek, nie? No, nie macie nic do gadania, no. Nie, czy wy możecie wziąć, na przykład właśnie wskazać na mnie, nie? Powiedzieć, Zbyniu, ale jesteś cwaniak, jesteś taki geniusz, mądry, wspaniały, no, odważny, dalekowzroczny, no wspaniały człowiek, no istny, no cud, cud właśnie, cud, no niespotykany, no taki kwiat paproci, o właśnie, no taki diament, no. No i ty rządź nami, no, wyobrażacie to sobie? No właśnie <laughs> nie wyobrażacie sobie, bo gdybyście sobie to potrafili wyobrazić, to już bym dawno był tym królem, no. Ile lat ja już mówię, mówię, piszę wszędzie. Najpierw tak delikatnie, tam tak szturchałem tu, tam. Gdzieś pamiętam, jakiś gościu napisał kiedyś, dajcie mi człowieka, to ja na niego tam pójdę w ogień, nie? Czyli kogoś, kto... No to ja tam napisałem, że no masz mnie, nie?
No, oczywiście wydał wargi, wypiął się, pomyślał jakiś czubek, nie? No. Czyli sam sobie zaprzeczył, nie? Powiedział, dajcie mi człowieka. No, daję mu siebie, a on rejteruje. No to o czym tu rozmawiać, no? No. Kompletne, fatalne zauroczenie, no, jakiemu podlegacie, że dostajecie ten, czyli banda cwaniaków, tych właśnie trzymających was za mordę, podsuwa wam kandydata, który, no, czy Ajfasz, czy Kajfasz, to jedna kurwa taka sama, no, z ich branży, nie, z ich bandy, nie? No. Kiedy mówię, że jestem papieżem słowiańskim, też powiecie, no <laughs> facet, weź się pierdolnij, nie? Że jestem królem Polski, no weź się pierdolnij, no. Dlaczego tak mówicie? No, bo nie chcecie, nie chce wam się, no, nie chcecie ruszyć mózgami, no. Przecież wam od wielu, wielu lat, no co najmniej 10, no bo to zacząłem w 13 roku. Pierwsze to moje wystąpienie na hamaku, nie? Ja Syria. No, gdzie pokazałem wam moje syry w walonkach, no, na łąkach, <laughs> w walonkach, na łąkach. No, i mówiłem, że jestem nad terrorystą, czyli że biorę cały świat za mordę tego symbolicznego kałacha AK-47 i słuchać, co ja mówię, no, bo będzie kurwa niedobrze, no. I tam też w 15 roku, kiedy ten 1 listopada, też taka symbolika, zauważcie, 15 rok i 1 listopada, święto zmarłych, no kojarzcie to, kurwa, kojarzcie wszystko. I ja tam mówię o tym meteorycie, który dzień wcześniej nagle się tu pojawił, eksplodował dosłownie w zenicie nade mną, no, nad moim tu domem, czy tym moim stawkiem, no. Zięć, który akurat odjechał ode mnie po paru tam sekundach, czy parunastu, dzwoni do mnie, widziałeś, widziałeś, nie? Dla niego to był zenit, no bo to nad tym, jak błysnęło, to też, no. Tylko widzicie, kiedy tego 9 lipca 2005 ja wyjawiłem kod wylatowa 67, to był też potworny rozbłysk, ale to nie był meteoryt, to był no niebo, po prostu niebo pojaśniało, czyli niebo, siódme niebo podało mi rękę tam wtedy i powiedziało, patrzcie, oto on, oto on, oto ja, nie? Ten król, ten siedzący wódz w Wylatowie na tym, gdzie kazałem wam jechać i on tam sobie zasiadł, nie? Ten wódz, o, mam go akurat pod ręką, no.
31, no właśnie. No właśnie, może powiedzmy... A właśnie, no widzicie, to wszystko jest ze sobą pięknie tak... <laughs> No mistrz jest pod tym względem, postępuje po mistrzowsku, no. To jest mistrzostwo świata, nie? Tak samo jak te moje słowa, co mówiłem, nie? Że tego 5 czerwca o 3 w nocy i ja tam powiedziałem, że nagle na dniach pojawi się meteor, nie? Tu od razu powiedzmy właśnie, bo to zapomnę zaraz. To był 14 czerwca 2002 rok i meteoryt. O włos mija, ja zapowiadam, nie? Czyli takie przerażenie, nie? I teraz patrzcie, kin siódmy, niebieska rezonansowa ręka. Dodajmy 7 do roku, nie? I wyjdzie co? 14 czerwca 2009. No i powiecie, no i co z tego? No właśnie, no widzicie, nie słuchacie mnie, nie analizujecie, nie zapamiętujecie, no w dupie macie to, co mówię, no. Dokładnie 7 lat później, co do dnia, 14 czerwca 2009 roku, no, było odbicie lustrzane, nie? Negatyw, pozytyw. Tu był negatyw, nie? Że meteoryt i cudem nie niszczy tu stolicy, powiedzmy, nie? Czy tam kawał ziemi, nie? To byłoby potworne uderzenie. No 140 metrów to już, no aż trudno sobie wyobrazić. To jest 1000 razy większa moc niż tego w Czelabińsku. 1000 razy, no to już jest naprawdę potężna różnica, nie? Nie tam 2, 5 czy 10, ale 1000 razy, no bo masa jego była 1000 razy większa niż tego w Czelabińsku. Mija 7 lat i jest lata chude, pamiętamy, nie? Z Biblii. 7 lat chudych, 7 lat tłustych, nie? Tam było, że sen król miał, że 7 chudych krów i 7 tłustych krów, nie? Że to tak co 7 lat ten, no. No i właśnie minęło 7 lat i 14 czerwca 2009 roku, jak już wam kurwa mówiłem 100 razy chyba, trzy kobiety, 3, 3, 1, 2, 3, 3 kobiety, trójca, trójka, no, piały z zachwytu nade mną, nie? Że Zbynio, jesteś wspaniały. Rozumiecie? Wspaniały, nie? No ochy, achy, że aż uff, naprawdę poczułem się taki, no, <laughs> wiecie, skrępowany właśnie tymi ich. No dobrze, że nie byliśmy tête-à-tête, bo by tam doszło do jakiejś orgii seksualnej z trzema kobietami. <laughs> No wiecie, jak kobiety widzą, że jesteś wspaniały i są zachwycone tobą, no to są gotowe obnażać się i przeleć mnie, przeleć mnie. Uff. No kto wie, czy bym nie przeleciał wtedy <clears throat> obok. <laughs> No dość się poczułem zawstydzony. No wyszłem na dwór. No wyszłem, wyszłem. No, macie jakieś wątki? Nie rozumiecie, co mówię? Byłem przy komputerze i znalazłem się na dworze, czyli wyszłem z siebie i z domu i na dwór. No. No i jak tylko kurwa wyszłem, a szedłem <laughs> po werandzie, otwieram drzwi i mnie kurwa zatkało, no. Było tak fantastyczna pogoda, jakieś niesamowite obłoczki na niebie, ale czuć było dosłownie przez skórę, przez całe ciało, że oto można <laughs> powiedzieć, no, z domu, no nie będę mówił, że z piekła, ale wyszedłem do raju, wszedłem do raju, no. No było tak cudownie, że aż no, zapierało dech w piersiach, no. No wtedy z żoną byliśmy na pieńku, tak sobie tam milczeliśmy parę dni. I ja mówię, widzisz to? A ona, ja już to wcześniej zauważyłam. Czyli ona też odniosła, że coś tu jest niesamowitego, no ale ona nie miała pojęcia, że w tym momencie trzy kobiety mnie wynosiły pod niebiosa, nie? No rozumiecie? Czyli tu macie dokładnie 7 lat różnicy, nie? Tu taki negatyw, upadek meteorytu, nie? Zbynio niedobry, można powiedzieć. Mija 7 lat, Zbynio jest dobry, w niebo i tak dalej, i tak dalej. Co do dnia, 14 czerwca, no, no. Rozumiecie coś z tego, czy nie? No. Dodając, a czekajcie, no jaka liczba wyjdzie? 14, 6 i 20 to będzie 20, orzesz, kurwa. 40, dokładnie 40. A niech to szlak. A nie, przepraszam, 42. No tak, bo tu to będzie 20, 26, 30, 40 i 2, czyli 42. No to jest ta liczba ulubiona Muska. <laughs> No widzicie, kurwa, nawet tu się pokazała ta liczba, no. Tu nawet jak 2, 2, no to 4. To mamy 6 i 144. No też czary mary, no czary mary na maksa, no. No to jest ta magia, no. To jest...
Kurwa, no. Ja nie wiem, ale to powiecie, że ja tak kombinuję, nie? Najbardziej wiecie, co mnie wkurwia, jak komuś próbuję powiedzieć. Patrz na te liczby, jak to tak tańczą. Nie, to można wszystko nie? W ogóle, wiecie, nie zastanowi się, nie przy... A jak mówisz, pokaż, pokaż, nie? O, coś w tym jest, no bo kurwa, no bo jest w tym coś, nie? A nie, że nie ma nic, nie? Że każdą liczbę, no jak tu każdą wydedukować, no? No można by lawirować, ale nas interesują te istotne, takie ważne, nie? Czyli dające się połączyć z czymś i tak pasujące, nie? No nie wiem, no kurwa, jechałeś samochodem i dziś się odkręciła śrubka i zgubiłeś, koło ci odpadło i a, rozpacz, nie? No ale gdzieś idziesz, patrzysz, o, tu jest jakieś coś, a tu zen, o, będzie, jest coś innego, ale pasuje, nie? I jesteś zachwycony, a, bo mogę jechać dalej, nie? Dzięki temu, co tam znalazłeś, no. No i to jest coś mniej więcej takiego samego, no. <clears throat> Taki jakby <laughs> zastępczy element, no. No Jezu, no, weźmy, żona nie chce dać dupy, no to zastępczy element, sąsiadka, czy tam pasierbica, czy dziwka, czy tam gwałcę jakąś w parku, no, czy jakiś, nie mam skrupułów, no to idę tam, nie wiem, z jakąś owieczką się zadaję, no, żeby sobie ulżyć, nie, no bo stara nie daje, więc szukam czegoś zastępczego, nie. Czy Mania Rączkowska, o właśnie, jeszcze zapomniałem o tym. Albo dmuchana lala, nie? No właśnie. <clears throat> Czekajcie, bo ja tu znowu gdzieś po wertepach się jakiś snuję, no. Ale chciałem wam powiedzieć, że to są właśnie czary mary takie, nie? Czary mary. Tu nawet widzę jeszcze 25 maj 22 był ten kin i 9 lutego tego roku też był. No ale to, że tu wyszło, a właśnie, no o tych liczbach miałem ten styl wojenny, nie? 42, no to jest ta liczba maska ulubiona, już tłumaczyłem, nie? Skąd to się wzięło. No w odbiciu akurat spojrzałem, było 24, no bo <laughs> pod tym numerem ja mieszkam, nie? A no właśnie. No i patrzcie, też taka wymowa. Tu ten Musk nagromadził szmalu najwięcej na ziemi, niby tam jest mowa, nie? I rozpaczliwie chce lecieć w kosmos, nie? Tam jakby... A ja, czyli on 42, ta jego liczba, nie? Ja odbicie, czyli 24. No miałem palcem nie kiwając, można powiedzieć, byłem, pamiętacie, ten jesień, 90 rok, To pytanie, nie? Czy chcesz z nami lecieć w kosmos? Rozumiecie? Nie jak tu właśnie jakieś Bezosy, Srosy za tam miliony dolarów wynoszą ludzi na parę sekund, czy tam minut i ten na 80 kilometrów od Ziemi. O, byłeś w kosmosie, nie? Taki podskok. Nie wiem, tam jest chyba pół, nie, 5 milionów, czy pół miliona, już nie pamiętam. Czy 50 milionów chyba za jeden lot, nie? No, no. <laughs> Żałosne, no, żałosne. A ja miałem za darmola, nie? I to takie, kurwa, nie podskok, tylko mogłem, kurwa, zwiedzić dosłownie całą galaktykę. No. A ja powiedziałem nie. Rozumiecie to? No i czujecie tego bluesa, nie? Tu szarpie się gość, nie? Też rak. Jak głupi, nie? <laughs> Gromadzi te pieniądze całe życie i chce lecieć gdzieś tam na Księżyc czy na Marsa, żeby tam zdechnąć, no bo to jak poleci, to już nie wróci, no bo to się nie da. Bo to za mały ten, za mały pikuś, że tak powiem. A ja miałem za darmola, no. Mogłem polecieć, no. Ale ja nie chciałem, widzicie. Czujecie tego bluesa? No. Czujecie to? Rozumiecie to, czy nie? No. Kim ja jestem? No, mogłem latać po kosmosie, a ja nie chciałem. Powiedziałem nie. Co nie znaczy, że jeszcze nie polecę, nie? Albo ktoś ze mną, nie? Jakim cudem, no. Kurwa, porwania przez UFO, no. Tylko że to oni ten, ale tam była prośba do mnie, oni do mnie, czy ja chcę, Zbynio, czy łaskawie polecisz z nami? A ja powiedziałem, pierdolcie się, nie chcę nigdzie lecieć, zostaję.